Spróbujemy, żeby ten wywiad był krótszy od walki, co tutaj nie będzie wcale takie łatwe. Duże gratulacje, szybka londyńska robota. Jeszcze może Państwu wytłumaczę. Zawodnik angielski powiedział sędziemu Tomkowi Bronderowi, nie chce walczyć. Dostał kilka łokci prawidłowych, absolutnie zgodnie z przepisami od Damiana i zaczęła się dyskusja.
Czy on zaczął chyba mówić, że nie chce walczyć, jak zacząłem go dusić przed ramieniem, czyli tak jak słynne duszenie tam na Najmanie czy coś takiego. Ale rzeczywiście, jak może... Dziękuję bardzo. Może rzeczywiście jak poczuł może tą większą siłę i dostał z dwa uderzenia, trzy i rozciął łuk, to jednak stwierdził, że on nie ma szans walki w walce. A szkoda, bo tak jak mówiłem, niepotrzebnie krzyczy. Tu wszystki, cały charakter i wszystko zostawia się w klatce. Mówię, ja wiele miesięcy różnych przemyśleń, przygotowania, chciałem pokazać się z jak najlepszej strony. Fajnie, że wygrałem tą walkę tak szybko przed czasem, ale jednak i chciałem się pobić i w stójce, i w parterze. Ale tak jak kiedyś mój trener w zapasach Ryszard Wolny powiedział, jak ktoś daje, trzeba brać i brać swoje, zwyciężać.
No właśnie, jak dał, to zabrałeś. To jest zresztą dla ciebie, Damian, myślę, że w życiu miejsce szczególne. Ty się świetnie czujesz w Londynie od wielu lat. Twoja historia olimpijska, dzisiaj twoje zwycięstwo tutaj dla Federacji KSW.
Nauka z Michałem.
Tak jest. To oczywiście nie była, powiedziałbym, walka z rywalem na twoim poziomie. Natomiast ty potrzebowałeś tej walki, żeby wrócić na właściwy tor, bo masz wielkie cele.
To może nie tak koniecznie, bo wiele osób oceniało go po tym właśnie, jak on bije się z zawodnikami, którzy mają albo ujemne rekordy, albo gdzieś dopiero zaczynają. Każdy zawodnik, który się bije, ma jakiś charakter, wychodzi do tej walki, chce się bić i trzeba być bardzo ostrożnym, żeby właśnie nie nadziać się na jakieś uderzenie, żeby światło nie zgasło i żeby wstydu sobie nie narobić. Ale tutaj przygotowywaliśmy się, był game plan, żebym jak najlepiej wykorzystywał swoje zapasy i to, co robię najlepiej, właśnie rozbijam w parterze, a nie pokazywał, że zapaśnik, który poszedł do MMA, nagle uczy się stójki i on wszystkich chce bić w stójce. No to troszeczkę się zmieniam i mam nadzieję, że wrócę na prawidłowy tor.
No i widzisz, jak człowiek wyciągnął mądre wnioski. Buźka dzisiaj kompletnie nieobita, także niewykluczone, że widzimy się jeszcze w tym roku. Damian Janikowski, panie i panowie.
Dziękuję bardzo za wszystkim tutaj Polakom, którzy przybyli. Dziękuję mojej rodzinie. Dziękuję. Chwila, sekunda. Dobra, bo kończy się czas na antenie. Bardzo chciałbym podziękować mojej całej ekipie, menadżerowi, moim sponsorom, dzięki którym żyję i trenuję na co dzień. Wiadomo, mojej rodzinie oraz z szacunkiem i poważaniem dla dobrych wszystkich ludzi i moich przyjaciół.
No i widzicie, nie tylko dobrze walczy, także pięknie gada Damian Janikowski.
Jak dobrze pójdzie, widzimy się w grudniu.